Partnerem odcinka jest Liocat. Link w opisie. Witam w kolejnym odcinku z Kronik Awatara. Ankieta mówi jasno. Drugim tematem, jaki zwyciężył, jest kim byli rodzice Aanga. To bardzo ciekawe pytanie. Czy ktoś tak ważny w życiu prawie każdego z nas w ogóle nie istniał w życiu Aanga? Co jest tym spowodowane? I czy Aang kiedykolwiek tęsknił za rodzicielami? Tego i wiele więcej dowiecie się w dzisiejszym odcinku. Dlatego zróbcie sobie herbatkę godną Iroh, wygodnie usiądźcie i zapraszam do oglądania. W legendzie Aanga rodzina gra ogromną rolę niemal dla każdego z bohaterów. Poznajemy przecież rodziców Katary, Sokki, Zuko czy Toph. To oni wyznaczają im nawet cel w życiu. Na przykład marzenie Sokki o dołączeniu do ojca w walce z Narodem Ognia, albo chęć całkowitego odcięcia od swych mało rozgarniętych rodziców u Toph. Zuko miał za to całe życie ukierunkowane przez wygnaną matkę, a także okrutnego ojca. A co z Aangiem? Właśnie nic. No, prawie nic. W czasie, gdy ten jest z Roku, widzimy scenę przekazania nowonarodzonego Aanga pod opiekę mnichów powietrza. Od tamtego czasu praktycznie nie słyszymy o jego rodzicach. To zaskakujące, ale nawet o rodzicach Appy wiemy więcej niż Aanga. Ważnym pytaniem, jakie możemy zadać w tej sytuacji, jest dlaczego? Otóż przez samą kulturę magów powietrza, jak i ich nastawienie do życia. Jak wiemy, nomadzi powietrza są niezwykle uduchowionym narodem. Przykładają o wiele większą wagę do integracji z duchem, jak i naturą. Jakiekolwiek inne przywiązania uważają za przeszkadzające im w tym. Jednak jakoś rodzić się musieli. Na świecie istniały cztery główne świątynie powietrza. W dwóch, czyli północnej i południowej, żyli w większości męscy przedstawiciele nomadów, za to we wschodniej i zachodniej żeńscy. Dorośli mnisi odbywali bardzo często pielgrzymki pomiędzy tymi świątyniami, podczas których nieraz trafiali na przelotną miłość owocującą dzieckiem. Niestety nie jest to aż tak w 100% potwierdzone, lecz wszystkie znaki na ziemi oraz niebie mówią, iż tak to się odbywało. Po narodzinach dziecko było natychmiastowo oddawane pod opiekę sióstr i braci świątynnych, specjalnie wybranych do roli nauczycieli i opiekunów. Ci musieli wychować, jak i nauczyć młodzież kultury oraz magii powietrza. W przypadku Aanga było podobnie. Ten jednak po odkryciu przez mnichów, iż jest awatarem, musiał szybciej przejść trening i zostać mistrzem. Dlatego też bardzo szybko otrzymał tatuaże dzięki przyspieszonej nauce.
Ale całe szczęście w życiu Aanga pojawiła się osoba mu niezwykle bliska. Osoba zastępująca mu ojca. Chodzi oczywiście o mnicha Gyatso, który wziął pod skrzydła młodego awatara. Byli niemal nierozłączni i to właśnie próba ich rozdzielenia skończyła się tragedią. Dlatego z całą pewnością za rodziców Aanga możemy uznać cały naród, a za zastępczego ojca mnicha Gyatso. Kultura nomadów powietrza może wydawać nam się zimna i dość dziwna, bo co to za ludzie porzucający własne dzieci? Otóż takie zachowanie było dla rodziców Aanga normalne, ponieważ przez tysiące lat tak były wychowywane kolejne pokolenia magów powietrza. W tym wypadku różnica kultur jest doskonałym przykładem, iż dla niektórych coś uważane za normalne jest czymś nie do pomyślenia dla innych. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że dobrze ugryzłem temat. Co wy sądzicie o rodzicach Aanga? Czy lepiej byłoby jednak, aby przezwyciężyli tradycję i zaopiekowali się synem? Piszcie! Zapraszam też do wypełniania kolejnej ankiety wyboru tematów do kronik. Link w opisie. Zachęcam do zostawienia suba z dzwoneczkiem. Wtedy nie przegapisz żadnego odcinka o podobnym temacie. Ja się z wami w takim razie żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku z Kronik Awatara. Na razie! Losowa ciekawostka czeka także i tutaj. Wnuczka Aanga Jinora była pierwszym żeńskim magiem powietrza po ludobójstwie nomadów, który uzyskał tytuł mistrza i otrzymał swoje strzałki.